Jako już ostatnio nagrałem dwa filmy z najgorszych decyzji twórców Brawl Stars, to postanowiłem, że nagram te najlepsze decyzje twórców. A więc zostawcie łapkę w górę i subika, żeby nie przegapić następnych takich filmów, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was do odcinka. Niedawno, a dokładnie to chyba już ponad rok temu, został wprowadzony nowy system, który totalnie odmienił granie w Brawl Stars, a jest to dokładnie system kredytów. Możecie mnie tutaj trochę zhejtować, ponieważ no wiadomo, że każdy chyba woli skrzynki, ale tutaj właśnie chodzi o to, że możemy sobie wybrać, jaką postać chcemy odblokować i nie musimy się martwić, że na przykład ze skrzynki jak wyjdzie jakaś nowa postać, a chcemy ją dropnąć, to dropi nam totalnie inna. Jest to też fajne, ponieważ możemy sobie właśnie na nowe postacie przełączać, tak jak to ostatnio właśnie jest, i odblokować tą najnowszą, zamiast odblokować powiedzmy takiego Chucka lub y, jakąś inną postać, której po prostu nie chcemy. Jest to też spoko opcja, ponieważ y, jest tutaj brak losowości, ponieważ no jedyne co musimy zrobić, to po prostu wybrać zadymiarza, którego chcemy odblokować i zdobyć na niego punkciki, a dokładnie to kredyty, które no są po prostu potrzebne do odblokowania, a nie są aż tak trudne do zdobycia, ponieważ dostajemy ich bardzo i to bardzo dużo z nowych karnetów. A jeśli chodzi o nowe karnety, są one na drugim miejscu na tej liście, a to dlatego, że po prostu jest dużo bardzo kontentu yy, i po prostu jest co robić w tej gierce, a nie, że mieliśmy karnet przez dwa i pół miesiąca i zrobiliśmy go powiedzmy w pół i później nie mieliśmy co robić. A teraz karnety są co miesiąc nowe, więc w miarę git, dla twórców w sumie też, bo więcej zarobią, a dla nas też git, ponieważ możemy sobie odblokować bardzo i to bardzo dużo rzeczy, bo jest chyba kilka razy więcej nagród niż właśnie w tych poprzednich, które były ty przez około dziewięćdziesiąt dni, a teraz są tylko przez około właśnie trzydzieści. Fajne jest to, że też są fajne skinki w karnetach w trzech różnych kolorach, więc jeżeli komuś nie spodoba się jeden, to może drugi lub trzeci będzie git. Ogólnie też system, który tam jest na którymś poziomie, gdzie dostajemy tysiąc kredytów lub właśnie epickiego zadymiarza, jest też w miarę git, ponieważ po prostu są to dodatkowe kredyty, o których wspominałem w poprzednim podpunkcie. Teraz to jest znowu o kredytach, a będą to kredyty, które nie zawitały na bardzo długo w grze, a są to dokładnie kredyty chromatyczne, które zostały wprowadzone właśnie po tym systemie i zamiast właśnie dropić te postacie ze skrzynek, to trzeba było jakoś to wymyślić. Nie chcieli zrobić tego ze zwykłymi kredytami, ponieważ właśnie chromatyczna rzadkość była taka specjalna i taka totalnie, no trochę dziwna, nie żeby coś. No i postanowili, że właśnie wprowadzą chromatyczne kredyty, które usunęli. Tak, usunęli je i to w sumie niedawno, bo był taki event No Chroma, coś tam i dostaliśmy tam bardzo i to bardzo dużo chromatycznych kredytów, za które mogliśmy sobie odblokować postacie, które właśnie za nie były, takie jak na przykład Cordelius, który został legendą, oraz Surge, który też został legendą. Moim zdaniem usunięcie tych chromatycznych Jest w miarę git, bo te chromatycznie trochę mieszały w balansie, ponieważ no w sumie w balansie nie, ale chodzi mi o to, że po prostu nie było jak określić tej rzadkości, czy jest rzadka, czy jest właśnie jakaś taka bardzo rzadka, na jakim ona jest poziomie, nie było wiadomo. I dlatego zmienili to i w moim zdaniem lepiej, że zamieniło się to właśnie na zwykłe kredyty i możemy teraz te postacie, które były kiedyś chromatyczne, odblokować jako na przykład epicką, mityczną lub legendarną. Teraz przejdźmy sobie do rzeczy, które tutaj trochę są takie bardziej wizualne, a dokładniej chodzi tutaj o masterię. Tak, masteria to jest fajna odskocznia, która została wprowadzona, kiedy właśnie Brawl Stars był na dnie i po prostu nie było aż tak popularne. Ale tak szczerze, masteria jest to bardzo fajna rzecz, ponieważ zamiast wbijania rank, ktoś może sobie obrać za cel wbicia Golda dwa na danej postaci. Ja na przykład zrobiłem to na Poco, więc jestem Giga Sigmą. Możecie wy napisać w komentarzu, na kim wy macie Golda trzy, albo ogólnie jaka jest wasza najwyższa masteria. Ogólnie fajne jest to, ponieważ dodali właśnie w tym czasie title, które trochę urozmaicały właśnie nam wygląd. No, nowe ikony gracza, które także urozmaicały, oraz nowe emotki do każdej postaci. Jest to spoko opcja, ponieważ oprócz właśnie wbijania rank, można było ta także wbijać inną taką rangę, za którą mogliśmy dostać rzeczy wizualne lub rzeczy do wykorzystania na, naszą plu- na nasz plus, ponieważ dostawaliśmy kredyty, punkty mocy i monety. W sumie dalej dostajemy. Następna rzecz właśnie związana z tymi masterkami jest to dokładnie Battle Card, bo właśnie tam są te title, co nie? A jeśli chodzi o Battle Carda, jest to spoko też odskocznia od właśnie zwykłego grania, gdzie możemy sobie po prostu pobawić się i jakoś to ładnie podobierać, żeby to jakoś ładnie wyglądało w gierce, bo jak wiecie, no coraz bardziej tutaj rzeczy wprowadzają do właśnie wyglądu, bo mamy tak, mamy skiny, mamy różne ikony gracza, mamy Battle Cardy, mamy masterię i rzecz, o której zaraz wspomnę, bo jest też bardzo ciekawa, a Battle Cardy są w miarę git, ponieważ jeżeli mamy bardzo i to bardzo dużo ikon gracza, możemy sobie jakoś wykorzystać. Jeżeli nam się to totalnie nie podoba na ogólnie tej ikonce, to możemy sobie ją dać do Battle Carda. Mamy tam też dostęp do właśnie jednej emotki, więc w sumie git. Nie jest to zła opcja, jest to moim zdaniem na plus, ponieważ no ja lubię bardzo wizualne rzeczy, takie jak skinki, dlatego na przykład wolę grać skinkami niż zwykłymi postaciami. A rzecz, o której chciałem wspomnieć, są to dokładnie tła. Tak, dodali ostatnio tła, jak ktoś w sumie nie wie, chyba na każdym lobby w sumie widać te tła z rankedów lub właśnie z sławy, bo wreszcie w sumie też coś dodali do tej sławy, takie jak emotki, tam ikona gracza jest i właśnie to tło, które wygląda pięknie. Ja wolę na przykład te tła ze sławy niż właśnie z tego rankedu, w sensie z tych rankedów, Ponieważ no wyglądają ładniej. Tylko szkoda jest taka, w sensie no szkoda, że po prostu nie można cofnąć, czyli na przykład jak mamy powiedzmy rangę mistrzowską, to nie możemy sobie ustawić tła z brąza. Tylko że na przykład gdzieś tam pokazuje też ikonkę tego, no tego mastera, co nie? Albo jak mamy po prostu sławę, to nie możemy sobie też poprzednich tych sław ustawić, co jest moim zdaniem na minus, ale też jest sobie w miarę git. No po prostu te tła dodają fajnej, fajnego takiego wizualnego efektu, czy jakkolwiek to nazwać. Teraz takie trochę starsze zmiany, gdyż przechodzimy właśnie do takich bardzo i to bardzo starych zmian, a są to dokładnie jedna z nich, to są piny do użytku w grze, bo jak wiecie, piny są od praktycznie samego początku gry, tylko że mogliśmy je używać tylko na czacie. A od jakiegoś tam momentu, chyba od sezonu z Surge'em, ale nie jestem w stanie wam stwierdzić, możecie napisać jak wiecie, zostały one dodane do użytku właśnie w grze i mogliśmy je wysyłać, tylko że nie były animowane i wyglądało to po prostu średnio. Tam kiedyś dodali te animowane, co jest totalnie na plus, tylko że niektóre dalej skiny mają nieanimowane i muszą dalej je animować, no nie wiem ile razy powiedziałem to słowo, no ale moim zdaniem jest to spoko odskocznia od... dobra, nie, znowu mówię odskocznia, nieważne. Jest to spoko rzecz po prostu, tylko że no wkurza trochę, jak ktoś na ciebie skoczy takim Edgarem lub właśnie, nie wiem, Mico i zostawi taką łapeczkę w dół, no to to trochę wkurza, ale moim zdaniem jest to spoko właśnie decyzja, ponieważ no coś tutaj dodaje do tej gierki. No i można się jakoś komunikować z osobami, do których nie mamy kontaktu. Przedostatnią rzeczą w tym filmie będzie zmiana gry z pionu na poziom. Tak, jest to bardzo dziwne, że ja tutaj to wspominam, bo to było kilka dobrych lat temu, bo w becie, jak wiecie, gra była w pionie, taka trochę wzorowana na Clash Royale'u, że po prostu grało się tak samo. Moim zdaniem było to nawet spoko, ale jest to teraz zmiana na plus, ponieważ gra jest bardziej teraz zręczna, bo tam nie wyobrażam sobie, jakby tam był gadżet, hypercharge, atak, chodzenie, no i wszystko, emotki. No nie wyobrażam sobie, gdzie by to było i jakby tutaj się skupić na grze i na przykład wysłać jakąś emotkę. No teraz to ładnie możemy wszystko sobie poustawiać, ale tam no to wszystko byłoby tak wszystko ściśnięte i nie było co by tam zrobić. Ostatnią rzeczą, która doprowadziła grę do tego, że jest bardziej rozwinięta i jest co w niej robić w sumie i jest dużo i to bardzo dużo mechanik, jest dodanie drugich gadżetów i star powerów. Ogólnie dodanie gadżetów było serio fenomenem i był to chyba jeden z najlepszych update'ów, jeśli chodzi właśnie o te starsze czasy, no ale dodanie drugich gadżetów i drugich star powerów też było w miarę git. Tym bardziej, że nie, doda- nie dodali ich w jednym update'cie, tylko stopniowo, co doprowadziło do tego, że niektóre postacie były wtedy w mecie, ale niektóre nie, bo nie miały tego drugiego Star Powera który był giga O P. Tak samo jak postać wychodziła, to od razu nie miała dwóch gadżetów i dwóch star powerów, tylko miała jeden star power i jeden gadżet, co też było w miarę git. I moim zdaniem teraz jest to zmiana na plus, że właśnie dodali właśnie te gadżety i star powery, ponieważ każdy może mieć inną taktykę, yy, no po prostu ka- granie każdą postacią jest wtedy zróżnicowane. No i co, ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, możecie napisać w komentarzu, jaki chcecie następny filmik z tej serii. No i co, ja już wam dziękuję, życzę wam miłego dzionka, no i co, nara!